W Dortmundzie odbyło się niezwykłe wydarzenie, spotkanie poetycko-muzyczne Po obu stronach Odry, patriotycznie. To także okazja do świętowania dziesięciolecia twórczej grupy Kameny, która od dekady promuje polską kulturę w Niemczech.
Mądrych ludzi obrzuca się błotem, na przywódców ogłasza castingi. Rządzą chłopcy w przykrótkich spodenkach, chleb drożeje, tanieją igrzyska, rozszczekała się w mediach nagonka, lepkie kłamstwo wylewa się z pysków.
Za organizacją tego wyjątkowego wieczoru stoi Irenamol, która od lat integruje polskich artystów mieszkających za granicą. W centrum uwagi znalazła się patriotyczna poezja, zaprezentowana w dwujęzycznej antologii.
Antologia została wydana już wcześniej, ale ogółowi nie jest jeszcze znana, w związku z czym postanowiliśmy jednak rozpowszechnić jej popularyzację, na przykład w ośrodkach, które są dla nas dostępne. Ja jestem nauczycielką zwaną Dozentin w Volkshochschule Dortmund. Tutaj mamy możliwość zaprezentowania w pięknej auli audio, w związku z czym poprosiłam gospodarzy o udostępnienie tej sali, a ponieważ zbiegło się to w czasie z jutrzejszym świętem w Polsce, rocznicą odzyskania niepodległości, więc temat po obu stronach Odry patriotycznie był idealnie wpasował nam się w tę okoliczność.
Choć niełatwo jest, to jedno wiem. Gdy przy tobie jestem, znowu dzieckiem staję się.
Pośród artystów zaprosiłam przede wszystkim członków mojej grupy twórczej o nazwie Kameny, czyli greckie muzy. Z tymi osobami współpracujemy od ponad 10 lat. Dzisiaj właśnie obchodzimy 10. rocznicę naszego istnienia. Oczywiście oprócz nas, bo widzieliście Państwo również inne osoby, zaprosiliśmy gości, muzyków, poetów, a także grupę taneczną, która tworzy przy Polskiej Misji Katolickiej w Dortmundzie grupę folklorystyczną o nazwie Wisełka.
Chodź do mnie, chodź do mnie, rączkę mi daj, prawą mi daj, lewą mi daj i już Się na mnie nie gniewaj.
Wieczór rozpoczął się od poetyckich prezentacji. Polonijni artyści podzielili się swoimi wierszami, które łączyły miłość do ojczyzny z doświadczeniami życia na emigracji.
Jako że jestem też tutaj współautorem tej naszego wydania Po obu stronach Odry, też tam są moje wiersze między innymi, no więc biorę od samego początku udział tutaj w tej imprezie promującej między innymi właśnie tą książkę, no nasze tutaj życie polonijne, nie? Naszą Polonię, naszą kulturę polską naturalnie. Nie? To życie tutaj miało, mi się wydaje, kilka takich twarzy, bo jak przyjechaliśmy, mówię, koniec 89 roku, to były czasy, no, że praktycznie też z pierwszych tych głównych zmian w Polsce wyjeżdżaliśmy tu za lepszym chlebem, za lepszym życiem. Wtedy no, rzeczywiście ta tęsknota była bardzo mocna. Wtedy ja pierwszy raz pojechałem do Polski dopiero w 93 roku, po 3 latach, więc rzeczywiście tęskniło się bardzo, bolało serce, bolała dusza, powstawały właśnie przez tą poezję moje wiersze, później doszły do tego ballady, które nazwałem balladami emigracyjnymi, wydałem tomik ballad emigracyjnych, które właśnie powstały z potrzeby serca. My Polacy to do siebie mamy, że na opak w polityce działamy i zamiast rozumem się kierować, dajemy się warchołom prowokować.
Nie mogło zabraknąć muzyki i tańca. Zespół folklorystyczny Wisełka z Dortmundu przeniósł publiczność w świat polskiej tradycji, przypominając o korzeniach, które łączą Polonię na całym świecie. Spotkanie miało wyjątkowy charakter także ze względu na jubileusz twórczej grupy Kameny. Przez 10 lat grupa ta promowała polską sztukę w Niemczech, organizując liczne wydarzenia kulturalne.
Jest to istotne dla działalności. W tym przypadku promujemy poezję, muzykę polską, utwierdzając nasze, nie tylko nasze pragnienia, ale naszą tradycję i łącząc niejako się wspólnie z ideałami, które wynieśliśmy z ojczyzny, z Polski. Jest to propagowanie nie tylko tradycji, ale kultury w dobrym wydaniu muzyki, poezji i wiary naszych przodków. Rozsypane po mapie świata w swoich i nie swoich miejscach, wdzięczne lub nie, za kawałek suchego kąta.
A w moim ogrodzie Rosną same róże, które kłują w ręce, chociaż piękne są, lecz w moim ogrodzie nie bywają ludzie. Tam tylko słońce chodzi z kąta w kąt.
Kultura polska wciąż żyje po obu stronach Odry. Dzięki takim wydarzeniom możemy być bliżej siebie, niezależnie od miejsca, w którym żyjemy.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.